Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Uczniowie rzekli do Jezusa: oto teraz mówisz otwarcie i nie opowiadasz żadnej przypowieści. Teraz wiemy, że wszystko wiesz i nie potrzeba, aby cię kto pytał. Dlatego wierzymy, że od Boga wyszedłeś. Odpowiedział im Jezus: teraz wierzycie? Oto nadchodzi godzina, a nawet już nadeszła, że się rozproszycie. Każdy w swoją stronę, a mnie zostawicie samego. Ale ja nie jestem sam, bo Ojciec jest ze mną. To wam powiedziałem, abyście pokój we mnie mieli. Na świecie doznacie ucisku, ale odwagi. Ja zwyciężyłem świat. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przyjdź, Duchu Święty, przez serce Maryi Niepokalanej, oblubienicy swojej, umiłowanej. Przyjdź, abyśmy mieli odwagę sprzeciwić się temu światu, być znakiem sprzeciwu, znakiem Jezusa. Bo Jezus zwyciężył ten świat. Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy nie bali się ucisków dla miłości Jezusa, dla miłości Maryi. Przyjdź, abyśmy zwyciężyli, Duchu Święty. Maria, Maria, melechesha lachenon, elach, elach, hamalaj. Dzieje apostolskie opisują posługę misyjną, posługę miłości świętego Pawła, pełną mocy, pełną Ducha Świętego. Przybywa do Efezu, miasta, w którym wiemy, też mieszkała Maryja Niepokalana razem z Janem Apostołem. Tam okazuje się, że byli także uczniowie Jana Chrzciciela, czyli ci, którzy przyjęli chrzest Janowy z wody, ale nie przyjęli jeszcze Ducha Świętego. Oni jeszcze nie znali Jezusa, wiedzieli, że pojawił się, bo Jezus został ogłoszony, Pan Jezus, jako Baranek Boży przez Jana Chrzciciela.
Więc tam udał się Paweł do tych ludzi, aby oni poznali Pana Jezusa, otrzymali Ducha Świętego, przyjęli chrzest. Chrzest z Ducha Świętego, chociaż też z wody. Czy otrzymaliście Ducha Świętego, gdy przyjęliście wiarę? Zapytał ich święty Paweł. Przyjęli wiarę w Jezusa, ale jeszcze nie otrzymali Ducha Świętego. Już wierzyli dzięki właśnie Janowi Chrzcicielowi. Ale trzeba Ducha Świętego, aby były uczynki pełne wiary w Jezusa. Nawet nie słyszeliśmy, że istnieje Duch Święty, no bo nawet Jan Chrzciciel tego jeszcze im nie ogłosił. Dowiedzieli się dopiero dzięki Pawłowi, że jest Duch Święty, trzecia osoba Trójcy Świętej, że trzeba przyjąć Ducha Świętego, że przecież bez Ducha Świętego nie można powiedzieć, że Jezus jest Panem, że Jezus jest Synem Bożym. A więc istnieje Duch Święty. A więc jest Duch Święty. Trzeba wyznać wiarę w Niego. Właśnie trzeba, aby żyć w Duchu Świętym, aby przyjąć miłość Ducha Świętego. Jaki więc chrzest przyjęliście? No i tutaj e, okazuje się, że właśnie, tak jak wspomniałem, tylko chrzest Janowy przyjęli. I Paweł potwierdza, tak, ten chrzest był bardzo dobry, chrzest nawrócenia, chrzest e, zwrócenia się ku Chrystusowi, oczyszczenia. On jest bardzo ważny, bardzo był potrzebny, aby ten chrzest przyjąć, pierwszy, Janowy, bo Jan przemawiał do ludu, który nawracał się, przyjmował chrzest wody w Jordanie, ale to nie był chrzest sakramentalny. On nie uwalniał od grzechu pierworodnego, grzechów uczynkowych. Dopiero chrzest Jezusowy, czyli w imię Trójcy Świętej. Czyli ten chrzest, o którym mówił Pan, że idźcie, nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, to jest właściwy chrzest, to jest najważniejszy chrzest. Ten pierwszy chrzest nawrócenia, chrzest Janowy był przygotowaniem do tego chrztu. I żeby przyjąć Pana Jezusa, to dobrze oczywiście było przyjąć ten chrzest nawrócenia, chrzest Jan, Janowy, więc uwierzyli w ci ludzie dzięki Janowi w Pana Jezusa, który szedł za Janem Chrzcicielem, któremu miejsce przygotowywał Jan Chrzciciel. Aby uwierzyli w tego, który za nim idzie, to jest w Jezusa. Po to chrzcił Jan, zaznacza Paweł. Więc kiedy usłyszeli te słowa, uwierzyli Pawłowi I przyjęli chrzest w imię Pana Jezusa, czyli w imię Trójcy Świętej. Tak naprawdę. Czyli uwierzyli, że Paweł jest posłańcem, jest nauczycielem, jest apostołem, który głosi prawdę. Położył na nich ręce. Otrzymali chrzest, ale także otrzymali sakrament bierzmowania. Duch Święty zstąpił na nich od razu. Nie zstąpił godzinę później, czy pięć miesięcy później, zstąpił od razu. Położenie rąk Pawła jest to związane z wylaniem Ducha Świętego. Więc sakrament bierzmowania zaraz po sakramencie chrztu był udzielany właśnie nowo ochrzczonym, tym, którzy uwierzyli. Jaki owoc pierwszy obecności Ducha Świętego? Mówienie językami, prorokowali, wielbili, radowali się w Duchu Świętym. Więc e, trzeba nam modlić się językami, prorokować, wysławiać Boga naszego. To jest znak, że Duch Święty jest w nas, że przyjęliśmy chrzest Jezusowy w imię Trójcy Świętej, że przyjęliśmy sakrament bierzmowania, żeby to było widoczne. E, to są znaki, że Duch Święty przebywa w sercach tych, którzy uwierzyli, którzy także swoje usta, język oddali Duchowi Świętemu. Więc ci ludzie radowali się obecnością Ducha Świętego. To też jest znak, że trzeba w Kościele katolickim w naszych czasach na nowo rozpalać te charyzmaty, modlitwy językami, prorokowania, a także uwielbiania Boga w Trójcy Świętej. Dzięki Duchowi Świętemu, wzywania Ducha Świętego, aby żyć w Duchu Świętym, aby żyć nauką Pana Jezusa. I święty Paweł potem naucza w synagodze, odważnie przemawia. Przez dług, dłuższy czas, trzy miesiące tam był w Efezie. Więc setki, a nawet tysiące ludzi słuchali Pawła. Rozprawiał z tymi, którzy jeszcze nie uwierzyli. Przekonywał o Królestwie Bożym. I wielu wyznawało, Jezus jest Panem. Przyjmowali chrzest, przyjmowali Ducha Świętego, prorokowali. Więc dzięki posłudze Pawła ile dobra się działo. I my również pełnijmy misję miłości i miłosierdzia, bądźmy sługami Jezusa, sługami Jego miłosiernego serca. Niech Duch Święty nieustannie w nas przebywa.